To był prawdziwy hit, jakiego dawno nie widziałem. Sławomir Cenckiewicz, znany historyk i szef Biura Bezpieczeństwa Narodowego, pojawił się w programie u redaktora Stankiewicza i już od pierwszej minuty było wiadomo, że to nie będzie spokojna rozmowa. Stankiewicz, wyraźnie sympatyzujący z rządem Tuska, próbował prowadzić rozmowę tak, by zdyskredytować Cenckiewicza i jego krytykę polityki historycznej obecnej władzy. Ale nie spodziewał się, że trafi na rozmówcę, który potrafi rozbroić każdą manipulację jednym zdaniem. Cenckiewicz nie dał się sprowokować. Nie wszedł w żadne emocjonalne gierki. Spokojnie, konkretnie i z faktami na stole punktował błędy, zaniechania i hipokryzję ekipy Tuska. Pokazał, że historia to nie zabawka w rękach polityków, tylko fundament tożsamości narodowej, którego obecny rząd nie rozumie i nie szanuje. Zaczynajmy.
Oficerów w sytuacjach, w których pojawia się kontrowersja.
Ale panie to pan uważa, że oficer po szkoleniach moskiewskich, jeżeli przejdzie badanie wariografem, to już jest patriotą?
Ja tak nie powiedziałem, to jest jakiś rodzaj pewnie skrótu myślowego. Zresztą pan minister powiedział, że weryfikacja była przeprowadzona dogłębnie przez Służbę Kontrwywiadu Wojskowego i jednym z elementów tej weryfikacji jest na pewno wariograf. Panie redaktorze, to jest bardzo ciekawa sprawa. A propos, bo kiedy była operacja taka weryfikacyjna prowadzona o kryptonimie Gwiazda w końcu lat 90., później, że tak powiem, skręcona przez Marka Dukaczewskiego, kiedy został szefem WSI, to jednym z podstawowych elementów weryfikacji oficerów, którzy skończyli różnego typu kursy, od strategiczno-obronnych po operacyjne GRU i KGB, była w Związku Sowieckim, tak, była weryfikacja za pomocą wariografu.
Mówi pan w Rosji, czy w Związku Radzieckim.
I część oficerów wtedy odmawiało wzięcia udziału w tego typu badaniu, a mimo tego pozostawali w wojsku, więc nie śmiałbym się z tego, bo to jest naprawdę poważna sprawa.
A proszę powiedzieć, nie, ja się nie śmieję. Natomiast czuję też tę krytykę bardziej obozu prezydenckiego. Pan już prezydenta kilkakrotnie krytykował, między innymi za wyrazy uznania, które złożył żołnierzom Ludowego Wojska Polskiego w rocznicę forsowania Odry.
Ale skąd? Tak, za sprawy historyczne, ale z drugiej strony no, spotkałem się z wielką krytyką za to, że stanąłem w obronie pana prezydenta w momencie, w którym zawetował ustawy sądowe, a spotkał go no, po prostu jakiś niebywały hejt, nawet ze środowiska politycznego, z którego wyrósł. To akurat,
Ale także Antoni Macierewicz, pana szef, go krytykował.
ale delikatnie.
Tak?
Nie mówił o tym, że Andrzej Duda jest kimś takim jak Armia Czerwona stojąca z założonymi rękoma po drugiej stronie Wisły w 1944 roku, jak jeden z posłów Prawa i Sprawiedliwości.
Panie profesorze, jest pan współtwórcą raportów Antoniego Macierewicza z likwidacji wojskowych służb informacyjnych.
Jednego tylko.
Pierwszy został opublikowany, drugi jako aneks leży w kancelarii prezydenta.
Nie znam treści.
Ale czy prezydent powinien ten aneks ujawnić? Bo Antoni Macierewicz w kampanii obiecywał, że prezydent taki dokument ujawni. Nie ma.
Wielokrotnie na ten temat mówiłem, powtórzę, uważam, że jeśli się przez 8 lat mówiło o tym, że raport z likwidacji, czy aneks z likwidacji wojskowych służb informacyjnych powinien zostać ujawniony, w jakimś sensie atakowało się prezydenta Komorowskiego za to, to w jakimś wymiarze, w jakiś sposób ta sprawa powinna po wygranych wyborach w 2015 roku wrócić i zostać wyjaśniona.
A to tylko prezydent może to zrobić.
Ileś propozycji na ten temat składałem publicznie, nawet miałem kiedyś referat w Instytucie Lecha Kaczyńskiego na ten temat. Tak, tutaj inicjatywa należy do pana prezydenta.
Ale dodajmy, że to Lech Kaczyński tego aneksu ujawnić nie chciał. Panie,
A to jest mitologia, która jest oparta na kilku wypowiedziach, między innymi na tej, która znalazła się w książce redaktora Warzechy.
sam z nim na ten temat rozmawiałem.
Jeśli pan rozmawiał, to pan doskonale pamięta o tym, że jednym z powodów, dla którego do ujawnienia nie doszło, był wyrok Trybunału Konstytucyjnego, który de facto zakazywał ujawniania jakichkolwiek danych osobowych.
Ale prezydent mówił też, że tam jest trochę za dużo publicystyki.
Prezydent może wyjść z inicjatywą i poprawić ten aneks. Prawo mu daje taką możliwość, tylko trzeba powołać zespół z przedstawicieli tajnych służb, którzy razem z prezydentem czy pod kierownictwem prezydenta mogą ten aneks przygotować do druku.
Panie profesorze, właśnie weszła w życie ustawa dezubekizacyjna przygotowana przez MSW.
Bogu dzięki.
Ona działa na takiej zasadzie, bez względu na to, ile czasu służyłeś w dawnych organach bezpieczeństwa PRL, na jakim stanowisku pracowałeś, masz obniżoną dość poważnie emeryturę, rentę z kilku tysięcy czy kilkunastu, na przykład do 1700 zł. Czy uważa pan, że to jest sprawiedliwe?
Jeśli wyjdziemy z takiego punktu widzenia, że tajne służby PRL były służbami szeroko rozumianego Imperium Sowieckiego, to jest to jak najbardziej słuszne.
A jak ktoś pracował w bibliotece szkoły milicyjnej w Legionowie, to też był elementem systemu?
Widzi pan,
Pytam.
pan już wprowadza ten element osłonowy, że tak powiem. To nie była szkoła milicyjna, to była szkoła służby bezpieczeństwa, czyli to była szkoła tajnych służb. Tak, należy jemu odebrać emeryturę, przywileje emerytalne.
A jeżeli to byli na przykład w latach 50. dawni powstańczy bohaterowie, a w latach 80. ci, którzy potem służyli Polsce w trzeciej RP, to także pan ich by wrzucił do tego worka i maksymalnie im obniżył świadczenia?
Tak, ze względu na to, że fakt bycia kiedyś bohaterem
Albo później bohaterem?
nie powoduje, że nie można było później jakiegoś błędu życiowego popełnić i się w jakimś sensie stoczyć. Wie pan, był kiedyś taki człowiek w Polsce, który mówił, że ktoś, kto stracił rękę w Powstaniu Warszawskim, na pewno nie mógł być agentem Służby Bezpieczeństwa.
A to dlaczego milicjanci...
No, to jest przecież argument kompletnie nielogiczny.
Proszę powiedzieć, będzie dezubekizacja w wojsku. Pan podobny projekt przygotował i prezes Kaczyński chyba ten projekt w zeszłym roku odłożył bardzo głęboko na szafę na ulicy Nowogrodzkiej. Do tej pory tego projektu nie ma.
Pod kierownictwem ministra Macierewicza i ministra Grabskiego pracowaliśmy w takim zespole przygotowującym projekt ustawy deubekizacyjnej wojskowej i ten projekt wpłynął do Sejmu. Natomiast jakie są jego losy, to to jest pytanie do polityków, bo ja, jak powiedziałem na samym początku naszej rozmowy, jestem tylko współpracownikiem i pomocnikiem.
Chce pan powiedzieć, że nie ma woli, to ja mogę potwierdzić, nie ma woli w Prawie i Sprawiedliwości.
No to bardzo źle.
Panie profesorze, zbiór zastrzeżony miał być takim legendarnym dowodem na to, że trzecia RP to jest taki zgniły owoc kompromisu między dawnymi opozycjonistami a służbami PRL-owskimi. Otworzyliście ten zbiór i tam specjalnego nie ma.
Ja myślę, że trochę ciekawych rzeczy jest, tylko że opinia publiczna o tym nie wie. To też jest trochę wynik tego, w jaki sposób się Instytut Pamięci Narodowej komunikuje z opinią publiczną, ale przygotowujemy na ten temat, przynajmniej namawiam pana prezesa do tego, żeby przygotować jakąś specjalną konferencję poświęconą temu zagadnieniu.
Ale co tam ciekawego? No ale nie ma tam znanych polityków, znanych biznesmenów. No jest Edward Mazur, prawda?
Potwierdzam, że kilku znanych jest polityków wśród tych materiałów, ale to nie jest tak, że to są, że to jest jakaś teczka, no nie wiem, kogoś bardzo znanego i się okaże, że on no nie był tym, za kogo się podaje.
A kto taki? Bo ten zbiór jest jawny, może pan powiedzieć, prawda? Pierwszoplanowi.
To takiej sytuacji rzeczywiście.
A Edward Mazur jest mocno obciążony tymi dokumentami.
No ja je opisałem, no to już jest kwestia oceny. No moim zdaniem jakby punkt ciężkości, jeśli chodzi o Edwarda Mazura, polega na tym, że wydaje mi się przynajmniej, że tajne służby wolnej Polski ukryły fakt współpracy Edwarda Mazura z służbami PRL w momencie, w którym na przykład wniosek ekstradycyjny do władz amerykańskich był kierowany.
Panie profesorze, po odnalezieniu teczki Bolka w domu generała Czesława Kiszczaka Lech Wałęsa zaprzeczał, że to są dokumenty pisane jego ręką. Okazało się, że są. Prokuratura w związku z tym prowadzi śledztwo w sprawie składania fałszywych zeznań przez Wałęsę. Powinien dostać zarzuty za tę sprawę?
Jedno z drugiego wynika. No, Lech Wałęsa w wielu procesach, ale też w wielu postępowaniach prokuratorskich pod groźbą odpowiedzialności karnej po prostu zaprzeczał, że kiedykolwiek był tajnym współpracownikiem, że kiedykolwiek podpisał jakiekolwiek zobowiązanie do współpracy i wytwarzał jakiekolwiek donosy.
Czy pana zdaniem powinien usłyszeć zarzuty?
No.
A
Panie redaktorze, no w jakimś sensie prokurator tutaj nie ma wyjścia. Znając prokuraturę Instytutu Pamięci Narodowej dość oportunistyczną, to
o, słyszą państwo te słowa? To jest ważne słowa.
wydaje mi się, no bo to jest w jakimś sensie ciało obce w Instytucie Pamięci Narodowej, z którym wszyscy prezesi IPN mają problem od lat, ale nieważne. No chodzi o to, że znając życie i znając funkcjonowanie tej prokuratury IPN-owskiej, jestem przekonany, że tam woli ścigania Lecha Wałęsy nie ma, ale jak powiedziałem, logika tych postępowań prowadzi do postawienia takiego zarzutu Lechowi Wałęsie.
Pan stawiał publicznie zarzut jeszcze poważniejszy. Odwoływał się pan do tragedii z 17 kwietnia 1995 roku, wybuch gazu Taka przynajmniej oficjalna wersja w bloku przy ulicy Wojska Polskiego 39 w Gdańsku Wrzeszczu, ponad 20 ofiar. Pan sugerował, że to mogła być operacja Urzędu Ochrony Państwa po to, żeby zdobyć dokumenty kompromitujące Wałęsę, które były w jednym z mieszkań zajmowanych przez Adama Hodysza. To jest taki dawny SB, który współpracował z opozycją i miał dokumenty dotyczące Wałęsy. To jest bardzo poważny zarzut. Co się stało w tej sprawie?
No pan go troszeczkę wyostrzył, panie redaktorze, ale nie.
No, pan też go ostro dość potraktował i prokuratura się tym zajęła i
No i nic, jak się okazuje, ale zaskoczę pana. Wystąpiłem do Prokuratury Krajowej o wgląd do materiałów śledztwa dotyczącego wybuchu gazu i wśród tych materiałów znajduje się bardzo ciekawy dokument wysłany przez przewodniczącego Solidarności 80 w grudniu 1995 roku, na kilka miesięcy po wybuchu i bardzo krótko po umorzeniu sprawy przez prokuraturę w Gdańsku, w którym jest mowa o tym, że w mieszkaniu Adama Hodysza były materiały operacyjne dotyczące Lecha Wałęsy. Prokuratura na to pismo nie odpowiada. Jest, jeśli się nie mylę, teraz adnotacja tylko, żeby pozostawić sprawę bez odpowiedzi. Jeszcze jedna bardzo ciekawa sprawa. Nie wiem, czy pan redaktor pamięta chociażby z książki SB Lech Wałęsa nazwisko Macieja Szulca, naczelnika prokuratury Instytutu Pamięci Narodowej do dzisiaj w Gdańsku, który w 1993 roku prowadził śledztwo związane z tak zwaną sprawą Frączkowskiego, czyli oficera, który u siebie w mieszkaniu miał mikrofisze, tak, między innymi dotyczące Lecha Wałęsy.
trzymał dokumenty, tak.
Wie pan, kto prowadził śledztwo w sprawie wybuchu gazu w Gdańsku?
Też on?
Tak, też on.
Po tej rozmowie w sieci zawrzało.
Szanowni Państwo.
Cenckiewicz po prostu rozjechał redaktora Stankiewicza argumentami. Widzowie nie mieli wątpliwości, że to historyk wygrał to starcie, pokazując klasę, wiedzę i spokój tam, gdzie druga strona miała tylko emocje i gotowe hasła. To był pokaz, jak wygląda prawdziwa debata, nie o partyjne interesy, ale o prawdę i pamięć narodową. Redaktor próbował atakować, wchodził w słowo, zadawał prowokacyjne pytania, ale im dłużej trwała rozmowa, tym bardziej było widać, że to Cenckiewicz kontroluje sytuację. Na koniec prowadzący z trudem ukrywał zakłopotanie, a w studiu zapadła ta niezręczna cisza, kiedy każdy wie, kto właśnie wygrał. Jeśli też uważasz, że Cenckiewicz powiedział to, co wielu boi się głośno powiedzieć, zostaw komentarz, daj łapkę w górę i subskrybuj kanał, bo tu zobaczysz prawdę bez cenzury i bez propagandy. Dzięki i do zobaczenia.